Hej, ja jestem Kisiel zero siedem jeden siedem i dzisiaj gramy sobie w S C P, ale w dwa D. W dwa D, więc bardzo fajnie. Wezmę sobie na polski, zmienię. Zaczynamy w takim... <laughs> Może nie będę koksił. Zacznijmy od normalnego. O, możemy postać. Wybierz sobie postać. Wybierz in... Okej, wywaliło mnie. Ale to było śmieszne. Wybierz, yy, wybierz sobie rolę. M T F, wybierz inną postać. No i fajnie. Dobra. Siup. Dobra, kliknij. Myk. I uruchom grę dla wybranej roli. Zacznijmy dupakiem. Idziemy. Okej. Aby odrzucić, kliknij raz, aby użyć... Okej. O kurcze. Strasznie głośno. Ja pierdzielę, weź. Jacyś źli. O kurcze. Czyli zaczynamy historię w ten sam sposób. Pa, zniknął. Wow, dobra. Myk, a co jak wrócę? Ha, zamknęli mnie, no to fajnie. No to idziemy w jedynym możliwym kierunku. O, jak miło. Ajajaj, ale tak szybko. E, o kurde. E, chłopaki. No dobra. Widzę, że zasnęliście. Oj, ochroniarz, jak miło. Czy teraz będę mógł sobie wyjść tam, gdzie chcę? Mogę mrugać, ale nie mogę zamknąć oczu. Dobra. Siup. Okej. Powiem szczerze, gra nie jest aż tak bardzo przerażająca jak oryginał.
Ale na pewno nie jest jakaś bardzo śmieszkowa. Patrzcie. Euclid, ale pa, nie widać, jaki to jest S C P, wszystko rozmazane. Siema, naukowiec. Książka, no i myk. To jest ten legendarny S C P książka, który jak się go zje, to masz chorobę, którą zjadłeś. Wow, karta! I uratować grę. No dobra, uratuj mi grę. Co tutaj jest? Okej, tu widzę nie ma nic. A tutaj jest pewnie S C P trumna. Wow! Dla mnie to nie wygląda jak trumna, tylko jak słup. No, ale trudno. Trudno. Mam kartę, książkę. Czemu tu są tylko trzy sloty? Ale widzę, on żyje, czy on tak został zabity jakoś dziwnie? O, Tesla. O kurczę. I to jeszcze działająca. Co jest w chińskich znaczkach? Nie no, to jest jakaś cyrylica. Tam był ochroniarz z bronią. Idealnie. Idealnie. Dobra. Więc idziemy sobie dalej. La la la. La la la. La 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 la. Pyk. La la la. Poczekaj, bo nie wiem. O fuck. O fuck. O shit, o shit, o shit. Eee, Okej, ja... Aaa! Co mam zrobić? Biegnę! Ojojoj, dwa wyjścia. O!
Aha. A, jeszcze reklama, pięknie. T P jept. <laughs> No to fajnie. Obszar ograniczający. Dobra, i jept wybieram. Aha, od początku. Dobra, w- wiecie co, wezmę jednak łatwy. O, fajnie, że nie zaczynam od początku początku. Yy, może tym razem odpuśćmy sobie tamto miejsce. Heee. I idźmy tam tylko po tą kartę trzy chyba. Eee. Jednak ta gra nie jest taka przyjemna, jak myślałem. O, jak miło, tu chyba jeszcze nie byliśmy. Ale mnie ciarki przeszły, dobra. A jednak, y, dobra, poczekajcie, tam była chyba karta. Tego nie biorę. Albo... O, jak miło! Ej, bo to jest bardzo irytujące. Już. Koniec. Halo. Halo. Koniec, proszę. Dobra, czytam. Czytam. Wspólne przeziębienie. Ptasia grypa. Atak serca. Jezu, w końcu. Koniec. Ja pierdzielę. Dobra, kompletnie teraz tam nie idę. Jak jeszcze raz ktoś się na Tesli zblokuje, to się wkurzę. Ogólnie to jest, e, jak można zauważyć, gra, która ma mnóstwo błędów. I tym razem pójdziemy jakoś inaczej. Może pójdzie... A mogę wsadem chodzić? Oczywiście, że nie. Może pójdziemy na sam koniec korytarza, bo ogólnie tu potrzeba kartę, ale... No, nie mam tej karty. I idealnie, koniec korytarza. O, jak miło! S C P kolejny.
Yy, przyjaciele? Zabijesz mnie? Nie zabijesz mnie! Jej, mam przyjaciela! O, skafander. O, mogę go wziąć. Jaki teraz jestem, patrz, jestem taki zielony. O, to jest ten koronawirus nowy. I myk! Nie będzie kwarantanny w Polsce. Dzieci muszą chodzić do szkoły. Jestem na sto procent pewien, że nie zamykałem żadnych drzwi. Dalej coś jest? Jest! Patrzcie, jest magiczny przycisk. Myk. Okej, to jest chyba koniec korytarza. O, jak miło! Kolejne komputery. O, jak miło! O, jak miło! Eee, przejdę obok. Chociaż nie wiem, jak to jest możliwe w dwa D. I zamknę za sobą drzwi. Dupa! Kurde! Włącz. Ej, bo on... Ja go słyszę. Buteleczka wody. I... Kurczę. Ciekawe, na czym polega ta woda. Ajajaj. Dobra. Heavy Containment Zone. Jak ja karty nie mam. Nie wierzę. Dobra. Muszę wrócić. Dupa, uważaj na Teslę. Co jest? Przeszedł przez Teslę. Cheater. Jezu. Myślałem, że znowu się zbaguje. Nie. Nie. Nie, nie, nie. Nie chcę się bawić znowu z nim. Nie jestem gotowy, jeszcze nawet nie mam karty. Ja pierdzielę. Kurde. Aha. Obok niego. Udało się! Nie. Przez drzwi. O, ja pierdzielę. Idź sobie. Idź sobie. Idź sobie.
Koniec zabawy. Koniec. Nie. Odejdź ode mnie. Gdzie jest ta... Ja pierdzielę! Przestań! Nie chcę już, idź sobie. No i fajnie, dobra. Zrobimy tak, mrugniemy. O, w ogóle na inną stronę poszedł. Mrug. Mrug. O, jednak sobie nie poszedł. Ale mam zawał. O, tu będzie karta chyba, dobra. Tak, w trumnie jest karta, dobra. Wychodzimy stąd. Ja już nie wracam. Ja pierdzielę. Do ruskich, do czego, jakichś tam znaczków. Yy, idealnie. Nie wiem, co to było. Ale jestem daleko. Patrzcie, apteczka. Co to jest? Aaaa! To jest plaga, czemu on lata, a jednak nie ma nogi? <laughs> Pomocy! Ja już wiem, kto zabił tych ochroniarzy. Uciekamy. Dobra, trzeba na sto procent znaleźć pierścień. Na sto dwanaście procent trzeba znaleźć pierścień. Jeszcze zaraz mi się komputer rozładuje. A! Dobra, podłączony. Ja pierdzielę, jaka straszna gra. A!
Jezu! A niby w dwa D. Weź, dobra, jednak tu nie trzeba było iść. Ale tam przypadkiem nie, no chyba się wracam. Kurde, jednak może tam trzeba było iść. Na sto procent, przecież były tam drzwi. Szybko, migusiem. No nie wierzę, się zgubiłem. Chyba w jakąś pętlę wpadłem. No skąd i kto? Jejusiu. Tu, na sto procent tu jest bezpiecznie. Tu byłem. Dobra, tu jest napisane safe na sto procent. Maska gazowa? Nie, dziękuję, dotknę czaszki. O Jezu! Eee... Kurde mać. Weź. Wychodzę stąd. Tam był ktoś, kogo nie chcę, żeby tam był. No tam byłem też, no co mam zrobić? O, poszedł sobie, dobra. Walę to! Wszystko chce mnie zabić. Wszystko! Oprócz tego przyjaznego dupaka. Ja pierdzielę. Gdzie jest pierścień? Tu na sto procent musi być gdzieś pierścień. Jak tu mi się zaraz poja- pojawi Łazarz, to się zesram. Na sto procent. Będzie kupa w majtkach. Jest pierścień! Jest. Ale co by wywalić? Po co mi apteczka? Biorę pierścień. Jeju. Masakra.
Na sto procent tu jest wyjście, jest, jest wyjście, dobra. Mam zapisaną grę. O, pan Glucio, jak miło. Ale głośno! Nie wierzę, dobra. Tu jest... Okej, okulary. Jakaś beznadziejna karta i czerwone światło. Aha. Tu jest chyba pan, który... Jeszcze ten płacz. Nie, tu jest pan, do którego nie wchodzimy. Chyba że jak mam okulary, to on ma mnie gdzieś. Sprawdźmy to. No i dupa. Uciekamy. Może nie skumał, że to ja, pomyśli, że to mój kolega. Na sto procent tak będzie. Na sto procent tak będzie. Na sto procent. To nie ja. To nie ja. To nie ja. To nie ja. Nie. To nie ja. To nie ja. Ja pierdzielę. A! A! Nie wierzę. Teraz muszę jakąś reklamę przechodzić. Z psem. Idź stąd. A! Dobra, wiecie co? To jest tyle na dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że... że następny będzie lepszy. <laughs> Pa.